Siema, siema, witajcie w kolejnym filmie i dzisiaj zrobimy sobie kolejny test kosmetyków. Sorry tam za hałas, ale żul się próbuje drapać, a ma kołnierz, więc drapie się w kołnierz i to tu bardzo hałasuje, ale już się do tego przyzwyczaiłam na początku, przez to też w nocy w ogóle nie mogłam spać. I e, dzisiaj zrobimy sobie test kosmetyków z Sinsaya. Ja byłam jakieś dwa trzy dni temu w Sinsayu, patrzę, czy tam Żulowa mi nawet pokazała i patrz, kosmetyki. I ja takie, co? Kurczę, Sinsay ma kosmetyki? Nie wiedziałam. Dlatego stwierdziłam, że to jest mega dobry pomysł, żeby przetestować, bo te kosmetyki, jak spojrzałam, są w niskich cenach. E, był spory wybór i ja wybrałam ym, kilka produktów, zaraz Wam je pokażę. Nie brałam wszystkich, dlatego że na przykład jak było coś takiego do brwi, wiecie, takie jakby pomada do brwi. Ja fizycznie nigdy tego nie używam, nie potrafię tego używać, więc ja też tego dobrze nie przetestuję. Wiecie, chcę po prostu wybrać kosmetyki, które ja używam w makijażu na co dzień i wtedy będę mogła fajnie Wam o tym powiedzieć, doradzić i tak dalej. Tak mi się wydaje. W ogóle moje włosy, ja nie wiem, rozpuściłam je przed chwilą z koka. Ja w ogóle wstałam, słuchajcie, wstałam z łóżka jakieś dwadzieścia minut temu, więc jestem taka zaspana jeszcze, ale stwierdziłam, że właśnie fajnie nagrać to od rana. Może będę miała wtedy make-up przy okazji, zobaczymy, jak te kosmetyki się sprawdzą, bo no nie wiem, nie wiem, kurczę. Dobra, więc tak jak zawsze pokażę Wam na początku te kosmetyki, które kupiłam. Oczywiście kupiłam je sama, tak, żeby tutaj nie mieć jakiegoś zwężonego pola manewru co do mojej opinii, bo zawsze chcę, żeby ona była szczera. I wybrałam niektóre kosmetyki z promocji, ale też niektóre nie, więc zobaczymy. Tutaj mamy mm, taką jakby paletkę mini, gdzie jest bronzer i róż. Ona kosztowała tylko dziewięć złotych, więc w sumie to jest spoko cena jak za dwa takie produkty w jednym. I wzięłam, to był jeszcze taki odcień drugi, który był zdecydowanie mocniejszy i tam był lepszy róż. Ale za to bronzer był bardzo mocny i stwierdziłam, że ten jest fajny, bo jest porównywalny do tego, co ja używam na co dzień, czyli taki mega, mega delikatny, że sobie krzywdy tym nie zrobimy, więc to jest spoko. I od razu jeszcze właśnie powiem na wstępie, zawsze mówię w tych filmach, że ja nie jestem żadnym profesjonalistą, jeśli chodzi o make-upy, ja w ogóle ledwo co umiem sama sobie zrobić makijaż, ale właśnie to wydaje mi się, że jest z tym dobre, bo ja mogę Wam przekazać taką moją opinię, gdzie jestem taką zwykłą osobą, która coś tam się maluje, ale bez przesady, a nie, że wiecie, jakiś make-up guru, który po prostu ze wszystkiego zrobi arcydzieło. I możemy sobie w sumie zeswatchować, bo jestem ciekawa tego, czy to będzie miało... Wydaje mi się, że będzie miało bardzo delikatny pigment. Zobaczcie, tak to wygląda. Tu jest bronzer, tu jest róż. No, raczej będzie miało delikatny, ale dobra, spróbujmy sobie palcem zeswatchować. Bronzer. Nic nie zobaczycie. Już widzę, że nic nie zobaczycie. Ja w sumie ledwo też coś widzę. Róż bardzo delikatny, ale to może być akurat plus, bo on ma taki fajny kolor jakby... Nie jest taki wściekły różowy, tylko taki, nie wiem, koralowy chyba trochę, mm, łososiowy, nie wiem, ale może być fajny. Dobra, teraz kolejna rzecz to Ten, nie eyeliner, tylko jak to się mówi, rozświetlacz, highlighter. I wzięłam taki. Było naprawdę sporo rozświetlaczy i ja wzięłam właśnie taki jakby pojedynczy. On kosztował sześć albo osiem złotych, nie wiem, bo są dwie ceny. I zobaczcie, o, tak wygląda. Też jest taki delikatny, właśnie nie chciałam brać, bo mi się kojarzą w ogóle takie tanie kosmetyki z jakichś właśnie takich, nie wiem, czy to Chińczyków, czy coś, że one są bardzo mocne i nakładamy i mamy po prostu plamę. A tu fajnie, że są też takie delikatne opcje, bo myślę, że nimi ciężko będzie sobie zrobić taką masakrę. I ten rozświetlacz wzięłam, wzięłam w ogóle jakby dwa rozświetlacze. Zaraz Wam pokażę drugi, bo po prostu stwierdziłam, że mnie zaciekawił i chcę go przetestować. Kurczę, on tak średnio. Patrzcie, no tak średnio, o jakie, fu, jakie ja mam żyły ohydne na łapie, ble. Ale no tak średnio, zobaczymy jak to będzie na twarzy. I ten planuję sobie nałożyć na przykład w kącik oka, e, tutaj, nie, nie wiem jak to się nazywa, nad usta, brwi i tak ogólnie, lekko. A tutaj mam drugi rozświetlacz, który mnie po prostu zaciekawiła ta formuła i myślę, że on też może być zarąbisty do zdjęć. Mm, wygląda tak, patrzcie, jest taki, z taką pipetką i on jest właśnie w, no jakby w płynie. Liquid Highlighter i on kosztował siedem złotych, tam inne były jeszcze odcienie, ale wzięłam taki, no chyba najbardziej neutralny, tak mi się wydaje, i zaraz go sobie przetestujemy. Jestem go mega ciekawa i jego właśnie chcę nałożyć mm, tutaj. O, myślę, że będzie fajnie widać wtedy go. Dobra, nałożymy sobie trochę. O, taki żółty, ojej. Ale dobrze, to bo w sumie może to będzie złoty bardziej dzięki temu, a nie srebrny. Aha, fajnie, że nic nie widać. O nie, myślałam, że to będzie taka totalna tafla. Dobra, zobaczymy na twarzy, jeszcze nie dawajmy mu jakiejś opinii. Zobaczymy to sobie później na twarzy. E, I teraz uwaga, paletka. Na początku jak zobaczyłam te paletki, bo były jakby dwie półki, jedna z promocjami, druga nie. I ja myślałam, że wszystkie kosmetyki, które oni mają, to są te z promocji. I jak ja zobaczyłam tamtą paletkę, która była tam na promocjach, to się załamałam. Mówię, kurde, no ja tym nic nie zrobię. Ale później przyszłam na drugą stronę i zobaczyłam, że tam są kosmetyki bez promocji i były właśnie cztery chyba paletki do wyboru. No i ja wzięłam taką, mm, spicy, bo są to po prostu cienie, które myślę, że będę mogła rzeczywiście później sobie e, używać z chęcią. Zaraz Wam pokażę. Otwieramy. Kurde, jak to się robi? Ej, ej, ej. A tutaj od tyłu muszę to otworzyć. Ona kosztowała dwadzieścia trzy złote, bo była właśnie bez promocji. No i tak jak na paletkę, to to nie jest dużo. No, ale jak na Sinsay, zobaczymy. Zależy od jakości. Okej, otworzyłam. No i tutaj mamy tak. Ja w ogóle starałam się nie swatchować tych rzeczy z testerów i tak dalej, żeby po prostu sobie nie wyrabiać opinii.
Bardzo mi się podobają te kolory, w sensie lubię taką kolorystykę właśnie na y, oku, na twarzy, w makijażu. Na przykład ten mi się podoba, ten. Ale spróbujemy coś delikatnego nimi zrobić, bo właśnie są takie, wydaje mi się, że delikatne cienie i ładna kolorystyka, trochę jak paletka Julii Żugaj z Teamu X, nie wiem, czy kojarzycie, ale to była jedyna chyba taka, reszta to była takie, nie wiem, niebieskie, fioletowe, coś takie odstrzałowe bardziej. I ostatnia rzecz, którą mamy tutaj do przetestowania, to jest błyszczyk. Było sporo produktów do ust. Na początku wzięłam pomadkę, bo byłam właśnie na początku na tym dziale z promocjami. Myślałam, że nie ma innych rzeczy. Mówię, kurczę, nie ma błyszczyków, ja tak lubię błyszczyki. A później patrzę, na tym dziale bez promocji były błyszczyki i on kosztował dziesięć złotych. E, to w sumie dużo jak na błyszczyk Sinsaya, dziesięć złotych, no ale dobra, myślę, że może być fajny, bo zobaczcie, tak wygląda. I to jest właśnie taki kolor, który ja lubię. Czekajcie, otworzę go, bo tu ma tą metkę, kurde, no nie mogę tego otworzyć. A i w ogóle dzisiaj jest wyjątkowy test make-upu, dlatego że mam rzęsy. Mam rzęsy, ale słuchajcie, szukałam tuszu do rzęs w Sinsayu i nie było. Więc w sumie mm, dużo nie tracimy tutaj, właśnie lepiej, bo przynajmniej nie będę musiała ich malować, a w sumie jak nie będziemy testować żadnego tuszu, no to to nie jest nic ciekawego. Dobra, zostały mi tutaj jakieś kawałki, ale trudno. Zobaczmy, jaki jest aplikator. Nie chcę jak na razie tego testować. Ej, jest identyczny aplikator jak w Ingrid. Oni robią teraz wszyscy takie aplikatory. Ja się nigdy wcześniej nie spotkałam z takim aplikatorem w tuszu, znaczy w błyszczyku. A teraz wszędzie je widzę, po prostu wszyscy takie robią. Ja nie wiem, o co chodzi. Dobra, będziemy później testować. Ja nie nakładam sobie żadnego podkładu i tak dalej, robię taki makijaż jak zawsze, czyli zaczynam od korektora yy, Affinitone Maybelline. Lekki makijaż, jest dzisiaj upał i wychodzę dzisiaj z domu, więc nie chciałabym mieć, wiecie, jakiegoś przeciążonego makijażu. Zrobimy sobie leciutki, ale tak, żeby przetestować wszystkie te kosmetyki. Nakładam lekko pod oczy. Tutaj mam takie, zobaczcie, blizny po pryszczach, to sobie też na to nałożę, bo to nie są pryszcze, tylko to są takie blizny, które muszą się jakby no zagoić. Dobra, i to wklepuję. Dobra, dlaczego tu mi się wydaje, że mam taki nierozmazany ten korektor, a w lustrze tego nie widzę? Podgląd coś kłamie chyba, nie wiem. No dobra, zostawiamy tak, trudno. Ja ogólnie nie używam pudru i tutaj wszystko zależy też. Jeżeli czuję, że jest mega, mega upał i że wyjdę i mi to wszystko po prostu spłynie, no to użyję tego pudru, ale nie chcę używać, bo na co dzień nie używam, więc nie chcę też tutaj robić takiego makijażu e, jakiegoś wymyślnego. No ale i oczywiście, jeżeli chcecie, to nakładajcie sobie puder. Ja też nakładam mało tego korektora, więc to nie jest tak, że ja mam całą twarz w korektorze, a nigdzie nie nałożę pudru, bo na przykład na czole w ogóle nie mam korektora, e, tutaj też nie mam, na brodzie nie mam korektora, na nosie nie, tylko i wyłącznie pod oczami i miejscowo. Więc teraz e, zróbmy sobie ten bronzer. Jestem bardzo ciekawa z tego. Kurde, już wiecie co, nie chcę mi się zmazywać, e, znaczy zdrapywać tych, tych naklejek, e, już wkurzę się tylko bez potrzeby. Dobra, bierzemy sobie taki pędzelek, jak zawsze używam w sumie do bronzera.
Uuu, pomarańcz trochę. Patrzcie na ten pędzel. Trochę jakiś pomarańcz się tu zrobił. Trochę osypię. Dobra, czy tam jak to się mówi, nie wiem. Mm, no. Myślałam, że będzie delikatny, a kurde, zobaczcie. Już coś widać. Może troszeczkę przybliżę. Muszę się zniżyć. Ale on jest pomarańczowy. Tutaj totalnie nie wygląda. To wygląda na taki piękny, zimny, delikatny. A tu jak nakładam, jest pomarańczowy. Trochę. Chyba że ja mam jakieś zwidy, no ale... I w ogóle jakoś chyba za nisko go nałożyłam, chociaż nie wiem. No bo ja... Wiecie, ja zawsze nakładam bardzo delikatny bronzer, że praktycznie go nie widać, więc ja się nie przejmuję za bardzo, gdzie ja go nakładam. A tutaj jednak troszeczkę sobie pędzelkiem do pudru jeszcze rozetrę. Nie no, w sumie daję radę go wtopić spokojnie. Teraz e, druga strona. Też właśnie pamiętajmy o tym, że jeżeli ja bym nałożyła puder, to to konturowanie będzie mi się łatwiej jakby blendowało i tak dalej. A kiedy ja nie nakładam pudru, to łatwiej się tworzą plamy. No ale trudno, ja na co dzień nie nakładam, więc nie będę tutaj pomagała tym kosmetykom. W podglądzie to wygląda inaczej niż na żywo. W podglądzie widzę jakieś dziwne plamy, a tutaj tego nie ma w lustrze. Pozostałości, co mam na pędzlu, sobie jeszcze tutaj nałożę. Dobra, ogólnie wiecie co? Może nawet będę używała tego bronzera, bo zaskoczył mnie, że wygląda na bardzo delikatny, jak się nałoży, to jest jednak mocny, ale nie jest aż tak też, kurczę, bez przesady, bo jestem po prostu przyzwyczajona do bardzo, bardzo delikatnych bronzerów, więc lekko mocniejszy już jest dla mnie mocny, ale patrząc obiektywnie, to to nie jest mocny bronzer, więc wydaje mi się, że spoko się nada właśnie dla osób, które są początkujące albo po prostu są takie nie do końca ogarnięte jak ja w makijażu i żeby sobie nie zrobić tym, no po prostu masakry na twarzy, zwłaszcza że też Sinsay raczej jest skierowany do młodszych osób, no ale ja już nawet też przestałam chodzić raczej do Sinsaya, jedynie teraz właśnie byłam, bo mnie Hanka i Żulowa zaciągnęły i zobaczyłam te kosmetyki i nawet coś sobie znalazłam dla siebie, ale już jakoś nie wchodzę, bo kiedyś pamiętam, że to był mój po prostu ulubiony sklep. Więc wydaje mi się, że właśnie raczej on jest do, do młodszych osób, więc też fajnie, jak te kosmetyki są takie łatwiejsze w użyciu. Okej, i teraz róż. Uwaga, uwaga. Ja ostatnio nakładam róż takim pędzelkiem. Ja nie wiem, co to jest w ogóle. On jest w sensie, on jest spoko, tylko że jest malutki, ale właśnie taki fajny, że tak fajnie można nim sobie nałożyć ten róż, więc e, zróbmy to i dzisiaj. I ciekawa jestem bardzo tego różu, naprawdę. On może być albo zarąbisty, albo masakryczny. Tak wygląda pędzelek z nim. Co prawda wiadomo, że on jest troszeczkę brudny od poprzednich róży, ale w miarę chyba widać. Troszeczkę odsypiemy. I teraz tu lecimy. Nie, nie pamiętam, gdzie się nakładał róż, ale dobra, no byle gdzie. U.
Praktycznie nie widać. Ale jest delikatny. Nie, jest fajny. Jest fajniutki. Dobra, go oceniam też pozytywnie, bo ma trochę taki dziwny ten odcień. Czekajcie, ja nałożę więcej na pędzel i nałożę na dłoń, bo zastanawia mnie odcień tego. A fajnie, że nic nie widać. Ej, totalnie nic nie widać. Czy na twarzy ja sobie tylko wmawiam, że on jest? Ej, może ja sobie wmawiam, a w rzeczywistości nie ma tego różu, tylko ja po prostu jest mi gorąco i dlatego trochę jestem czerwona. Ej, może tak być. Czekajcie, dobra, nałożę go więcej. Nie no, trochę jest. Ej, nie no, na twarzy jest. Widzicie? Inaczej, inny efekt jest na twarzy niż na dłoni. Ale jest właśnie fajny, bo on nie jest taki, na przykład e, róż, e, z, czyj to róż? Z paletki Natsu do konturowania. On jest tam taki, że jak się przesadzi z tym różem, to jest po prostu porażka, bo on ma taki wściekły róż, taki, ale jasny, ale wściekły, więc to jest akurat bardzo taki fajny, fajny odcień. Kurde, będę używała, naprawdę będę używała tego. To Wam polecam, zdecydowanie. Jak ja nagrywam ten film i to wrzucam, to myślę, że jeszcze te produkty mogą być na promocji. Teraz y, weźmiemy... A, wiecie co? Mi się będzie źle malowało oczy, jak ja mam te rzęsy przecież. Tragicznie mi się będzie malowało. Nie pomyślałam o tym w ogóle. Dobra, spróbujemy coś rozkminić. Spróbujemy. Teraz sobie nakładam... Yy, nie, dobra, dobra. Teraz lecimy z oczami. U, czekajcie, przygotuję sobie jakieś pędzelki. Taki, nie, taki lepszy. Ten też się przyda. Kupiłam sobie ostatnio taki jeden, nowy. O, zobaczcie. Może się też przydać. Lecimy. Mm, od czego by tu zacząć? W załamanie bym dała ten, chociaż ja nie wiem, czy on nie będzie jaśniejszy od mojego załamania, w sensie od mojej skóry. Ale nie, myślę, że może, może nie być jaśniejszy. Takim pędzelkiem. Zaraz zobaczymy, bo już mi się wydaje, że się mogą sypać te cienie. Bo lekko włożyłam i one się jakoś rozsypują. Ale zobaczymy, zobaczymy. Czekajcie, przybliżymy. Uj, ej, ale mam czerwoną tą mordę. O nie, ja tego tak nie widzę na żywo. Kurczę, inaczej to widać. No ale dobra, trudno. Ciężko się z tymi rzęsami, jeszcze nie malowałam. Kurczę, ale nie chcę w sumie malować za bardzo. Później będę miała problem, żeby zmyć te oczy. Ale dobra, czego się nie robi dla Was? Czego się nie robi? Nie, no dobra, jak w załamanie takie delikatne, to jest spoko ten cień. Chociaż przez te rzęsy mało co widać, ale no zobaczymy, zobaczymy efekt na pewno. Te rzęsy mam takie, jakbym sobie potuszowała mocno moje, a zawsze tuszuję przecież e, po zrobieniu oka, a nie przed, więc tutaj jest ten jedyny problem właśnie. Teraz, co teraz? Nigdy nie wiem, zawsze się boję malować oczy przy Was, bo ja nie jestem w tym dobra. Dlatego też wzięłam taką...
Nie jakąś trudną paletkę. Dobra, teraz tutaj, wiecie, w ten kącik zewnętrzny to jest, damy sobie mm, może ten cień. O, on jest bardzo ładny, jest dosyć mocny. No, jest mocny, ale ja go troszeczkę sobie tak, o, zrobię. Nie wiem, jak się nazywa ta czynność. Możecie mi napisać, bo ja mówię odsypywanie albo nie wiem co. Kurde, ma pigment, ma pigment, dobry. Wiem, że większość osób jak robi makijaż, to maluje na początku powieki, a później na przykład nakłada korektor, ale ja tak nie lubię robić, jakoś tak nie lubię, więc tak nie robię. Dobra, mamy takie zaróżowienie jakby w zewnętrznym kąciku. Kurde, mogłam jednak inny nałożyć. Ale wiecie co? Nie, nie, nie. Nie chcę przesadzać. Today nie chcę przesadzać. Dzisiaj robię delikatność. Teraz słuchajcie, słuchajcie, teraz robimy po prostu ten, niektóry, który, tak, ten. I go, chociaż ten też jest mega ładny. Mm. On jest cudowny, ale on jest raczej do mocniejszego make-upu. Więc bierzemy ten jaśniejszy, biorę go pędzelkiem, który używam do rozświetlacza i ja go sobie dam tutaj, o, od środka, znaczy od wewnętrznego kącika do połowy mniej więcej oka. Znaczy powieki. <laughs> Fajnie to wygląda. Nie, nie, nie wygląda to jednak fajnie. Wiecie czemu? Mam tutaj dziurę. Nic nie mam w tej dziurze. Dobra, ale w sumie kto będzie na to patrzył? Raczej tego chyba jakoś nie widać z daleka. Jak się przyjrzę, to widać, ale dobra, nie obchodzi mnie to. Okej. Znowu. Ten cień jest spoko, bo on wydaje się tutaj taki zwykły jak rozświetlacz, taki po prostu srebrny, czy tam srebrno-złoty, a jak się go nałoży na powiekę, to on ma lekki, lekko taki kolor jak, jak ten cień, który nałożyłam. Zobaczcie, taki lekko różowy, łososiowy. Nie wiem, czy to widzicie, ale ja to widzę i to jest spoko, bo on się fajnie wtedy komponuje z tymi cieniami, które właśnie użyjemy sobie z tej paletki. Nie, no jestem zadowolona, to się nawet też nie osypało, chociaż dobra, ja użyłam tylko trzech cieni. Ale nie osypały się, więc sorry, że tutaj nie zrobiłam, nie wykorzystałam tych i tak dalej, ale ja wiem, że bym ten make-up zepsuła, więc myślę, że lepiej nie chwytać się tego. Ale jest spoko, jest taki bardzo subtelny, ja taki bardzo, bardzo lubię. Jeszcze sobie na dolną powiekę troszeczkę nałożę yy, tego, który nakładałam jako drugi cień, ale troszeczkę, bo mogę schrzanić, a lubię mieć jednak na dolnej coś. Dolnych rzęs nie chce mi się malować. Wiem, że no lepiej to wygląda, ale trudno, słuchajcie, nie chce mi się ich po prostu malować. Okej, zostały nam jeszcze brwi, ten rozświetlacz w płynie i błyszczyk. Brwi, no tutaj nie mamy nic do brwi, tak jak mówiłam, w sensie były te takie pomady, ale ja tego i tak na co dzień nie używam, więc tego nie będziemy używać. A kurde bela, zapomniałam o rzeczach do pomalowania brwi. Czekajcie. Standardowo jakieś randomowe mydło z łazienki i e, to takie coś do nadania, taki żel do nadania troszeczkę koloru, ale ja nie lubię mieć za mocnych brwi, więc nawet czasem bez tego koloru daję, ale wiem, że, że, że mydło potrafi bielić, więc no wiecie, w razie czego mam.
Wow! Zmaczam sobie. Ojejku, ale fajne ochłodzenie to jest. Ja nie mogę. Jest tak gorąco, a jest tak wcześnie. I teraz lecę sobie z tymi brwiami. Jestem taka jeszcze zgrzana teraz, tak widać po mnie i masakra mi się tak odcina tutaj ten korektor, ale ja słuchajcie, nie wiem, na żywo tego nie widać, to jakoś kamera dziwnie, czy tam, w sensie to jest aparat, aparat jakoś tak dziwnie to wydatnia, wyudatnia, jak to się mówi, wyudatnia? Uwydatnia. Ja chwilę. Tak te brwi. Nie zrobiłam ich jakoś mocno, ale trudno. I w sensie je dopiero mydłem. Zaraz sobie nałożyłam ten żel, zaraz sobie nałożymy ten żel i tutaj też trochę je ogarniemy z góry. Ale teraz weźmy to, przetestujmy to. Ten płynny rozświetlacz, jestem tego serio mega ciekawa. I ja nie wiem, jak ja mam to w ogóle nałożyć, ja nigdy nie używałam czegoś takiego. Biorę sobie tak mało na, do tej pipety, naprawdę sobie wezmę mało, żeby sobie nie schrzanić. I ja bym to sobie tak tutaj nalała, to by tak fajnie wyglądało, wiecie o co chodzi. Dobra, robimy to, patrzę się w podgląd. I czym ja mam to teraz rozmazać? Palcem? <gasps> Tragedia, tragedia. Co to jest? Koszmar. A właśnie nie nałożyłam jeszcze tego rozświetlacza. To co ja robię? Co ja robię w ogóle? No super, no. Tragedia. Słuchajcie, masakra. To, co mi się w tym momencie tutaj stało na tej mordzie. No. Ładnie pachnie. Jak taki krem. Chociaż... Chociaż... Czekajcie, czekajcie. Kurde. Efekt powinien być mocniejszy, ale jest jakiś efekt. Widzicie to? Ej, nie jest źle. Dobra, lecimy z drugim polikiem. Nie wiem, czy tak to się nakłada, ale dobra, trudno. Może z gąbeczką to się powinno? Ja to sobie tak rozścieram. O nie! Zeszło mi to tutaj na dół. Serio ładnie pachnie i jest super, bo jest zimne, jak to nakładam na twarz, to mam taką ulgę. No super, że sobie rozmazałam tu, no ale trudno. Ja lubię ogólnie rozświetlacz, więc mogłabym go sobie tak naprawdę na całą twarz nałożyć. Mam wrażenie, że on ściera to, co jest pod nim. Że, że jakby, no załóżmy, jakbym miała korektor pod tym, to on by mi starł ten korektor i tak jakby zrolował, więc tutaj dziwne. Ale sam sobie, kurczę, myślałam, że będzie mocniejszy efekt, ale to może dobrze, że jest taki subtelny, bo znowu jakbym sobie walnęła taką taflę, która razi w oczy, to też by to nie było dobre. I w ogóle zapomniałam o przetestowaniu tego rozświetlacza, więc sobie go teraz stestujmy. Czekajcie, kurde, no ja nie mogę, co to jest? No, O, dobra. Mamy. I weźmy sobie ten pędzelek, który właśnie zazwyczaj używam do rozświetlaczy. On jest taki malutki, delikatny, ale lubię go, bo jest precyzyjny. I nie wiem za bardzo, gdzie mam to nałożyć. Dajmy pod łuk brwiowy. Łe! Bardzo delikatny. Trochę widać, ale kurczę, jest, ale strasznie jakbym, jakbym trochę puder nakładała, mam wrażenie. Trochę damy jeszcze sobie tutaj nad kącik jeszcze oka. Co ja robię z tą dłonią, patrzcie. <laughs> I tutaj jeszcze nad usta. Nie no. Jest okej, jest okej, jest bardzo delikatny. Tu już nie chcę dokładać, bo tutaj mamy tamten, a ten wydaje mi się, że jest bardziej złoty niż srebrny, a ten jest zdecydowanie bardziej srebrny, więc to by się trochę chyba mogło pokłócić. Ale okej, zostawmy tak. Błyszczyk, ale jeszcze zanim błyszczyk, to sobie troszeczkę te brwi dorobię. Chociaż kurde, wiecie co, zostawię takie. Nie, nie chcę dawać na nie koloru. Jest za gorąco, żeby dawać tyle kosmetyków. Ja wolę jak najmniej, jak jest upał. Naprawdę, jak najmniej. I trudno, nie obchodzi mnie, że te brwi mogły być trochę ciemniejsze. Trudno. I ten błyszczyk. O, w nim pokładam nadzieję. Fajnie, jakbym mogła go później sobie używać na co dzień. Czemu on ma tu jakąś sierść? Czy ja jednym wyciągnięciem już tam zdążyłam wpakować sierść żula? Serio, sierść żula jest wszędzie. Naprawdę. No ej, on ma więcej tego. Motherfuck, co to było? U, wylałam. Ale on jest... Ale on ma konsystencję olejącą się. Czekajcie, bardzo rzadki chyba jest. Ty, ale to dobrze się nie klei. Ej, bez kitu. No on ma tej sierści pełno w sobie, ja nie wiem, o co chodzi. On jest taki lejący, że aż mi się wylał z tego. Serio. Ej, to fajnie, bo się w ogóle się nie lepi. Pierwszy taki błyszczyk mam na ustach, który się totalnie nie lepi. Co prawda, to zapewne sprawia, że nie jest tak trwały, ale czy jakikolwiek błyszczyk jest trwały? Umówmy się, błyszczyk cały czas się dokłada, bo on przecież cały czas schodzi z ust. W sensie wiadomo, jakby mi włosy wleciały, to by się skleił, ale patrzcie. Usta się w ogóle nie kleją do siebie. Wow! Jest taki delikatny, subtelny, jest spoko. Naprawdę jest spoko. Będę go używała i pasuje do tego make-upu, wydaje mi się. Teraz zauważyłam, że mam trochę prześwietlone wszystko. Powinno być co najmniej tak. Ale no dobra, wybaczcie mi. Mam nadzieję, że i tak Wam to dobrze opisałam wszystko. Więc ogólnie te kosmetyki uważam i oceniam naprawdę pozytywnie. Nie spodziewałam się, że kosmetyki Sinsaya, no będą aż tak fajne, no bo kurczę, no kto by się spodziewał, nie? Więc naprawdę Wow, jestem zadowolona i większość tych kosmetyków pewnie będę używała. Może nie ten rozświetlacz, bo to nie jest nic specjalnego, a mam rozświetlacze. Może Żulowa go będzie chciała. Paletka, myślę, że zdarzy mi się użyć to właśnie jakiś fot czy coś, czy na przykład tutaj, wiecie, żeby sobie na te, jak to się mówi, obojczyki chyba to się nazywa. Ja w ogóle zapominam słów po polsku, naprawdę. Czekajcie, tu chyba to się nakładało. Tak mi się wydaje, nie wiem, nie wiem, nie, nie wiem. Spróbujmy, ja tu mam jeszcze ten naszyjnik, o nie, o nie. To właśnie może być też fajne takie rozświetlenie dekoltu. Więc w sumie to by było na tyle. Dajcie znać, czy wy testowaliście jakieś kosmetyki Sinsaya. Tam jest serio bardzo duży wybór, więc możliwe, że testowaliście, a akurat nie te, co ja Wam teraz pokazałam. Ale jeżeli tak, to dawajcie mi koniecznie znać, jestem bardzo ciekawa Waszej opinii. Mam nadzieję, że miło spędziliście ze mną czas i do zobaczenia w kolejnym filmie. Pa, pa!